Dany jest trapez ABCD o podstawach AB i CD. Przekątne AC, BD tego trapezu przecinają się w punkcie S. Także AS do SC równa się 3 do 2. Pole trójkąta ABS jest równe 12. Oblicz pole trójkąta CDS. No i teraz tak, pozaznaczajmy sobie, gdzie są takie same kąty. Więc tak, między tym a tym mam alfę i gdzie jeszcze mam alfę? Tutaj, no nie? Tu będzie beta. No to tu mamy betę i jakiś pomarańczowy. Mamy gamę i tu mamy gamę, tak? Czyli korzystamy z tego, że przekątne w trapezie dzielą ten nasz trapez na trójkąty podobne, tak? No i tutaj, że te podstawy są do siebie równoległe, no jak przetniemy tą prostą, no to te kąty są takie same. Czyli jakąś tam już część mamy zadania za sobą. Teraz kolejna rzecz w tym zadaniu to, co to znaczy? AS SC równa się 3 drugie. To znaczy, że odcinek AS to są 3 jakieś części, a tu 2. I co dalej? Dalej mamy pole trójkąta, czyli pole ABS jest równe 12. I teraz tak, trzeba skorzystać znów z właściwości trójkątów podobnych, tak? Bo my wiemy, że jak mamy podaną skalę, a u nas ile ona wynosi? No 3 drugie. To, że pole trójkąta podobnego jest k kwadrat większe, tak? Czyli nasze pole ABS, bo ono jest większe tutaj, ten trójkąt widzimy, że jest większy, no nie? Równa się k do kwadratu razy nasze pole tego CDS. Podstawmy, co wiemy. 12 równa się 3 drugie do kwadratu razy BD, S, czyli 12 równa się 9 czwartych razy to pole, co chcemy wyliczyć. Mnożymy razy 4 dziewiąte, żeby już to pole mieć. Czyli mamy 12 razy 4 dziewiąte. Tu nam się skraca, czyli jest 3. Tu mamy 4, równa się pole tego trójkąta. Tu będę kontynuować. 16 trzecich. Wyciągnijmy całości 5 całych i 1 trzecia. Jak masz jakiekolwiek pytania, to daj znać.